Damian Soból, wolontariusz pochodzący z Przemyśla, został zamordowany w strefie Gazy. Zginął w ataku rakietowym sił Izraela, który skierowano na konwój humanitarny dostarczający żywność. Mężczyzna był członkiem organizacji charytatywnej World Central Kitchen i stał się jedną z siedmiu ofiar tamtejszego bombardowania, a także jedną z dziesiątek tysięcy osób, które straciły życia w wyniku wojny izraelsko-palestyńskiej. Ja nazywam się Bartosz Wojsa, a to jest Pokój Zbrodni.
Pokój zbrodni.
Tuż po świętach wielkanocnych, z poniedziałku na wtorek, czyli w nocy z pierwszego na drugiego kwietnia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, szef organizacji humanitarnej World Central Kitchen przekazał w mediach, że doszło do izraelskiego nalotu w północnej strefie Gazy. W samochód pracowników trafił pocisk zaraz po tym, jak auto przekroczyło granicę. Wolontariusze pomagali w dostarczaniu żywności, która przybyła kilka godzin wcześniej statkiem z Cypru. Zginęło siedem osób, w tym jeden Polak. Wśród ofiar znalazł się Damian Soból, trzydziestosześciolatek pochodzący z Przemyśla. Wojciech Bakun, prezydent tego miasta, pożegnał go w emocjonalnym wpisie w mediach społecznościowych. Zginął nasz kolega, przemyślanin, wolontariusz. Nie ma słów, żeby opisać to, co czują w tej chwili osoby, które znały tego fantastycznego chłopaka. Niech spoczywa w pokoju, napisał prezydent. Organizacja, w której działał trzydziestosześciolatek, podkreśliła, że pracownicy pomocy humanitarnej i cywile nigdy nie powinni być celem działań militarnych. W związku z tym, co się stało, zawieszono na razie aktywność w tym regionie. O śmierci Damiana na konferencji prasowej mówił między innymi Paweł Wroński, rzecznik Ministerstwa Spraw Zagranicznych. Przekazał, że Polska zwróciła się do ambasady Izraela, sił bezpieczeństwa i sił zbrojnych tego kraju z prośbą o niezwłoczne wyjaśnienia oraz potwierdzenie tożsamości zabitych. Mogę złożyć kondolencje rodzinom ofiar tego wydarzenia. Dokładne dane będę mógł podać dopiero, kiedy będziemy mieli oficjalne potwierdzenie ze strony izraelskiej, zaznaczał wtedy Paweł Wroński. Jak ustaliła Polska Agencja Prasowa, nasz kraj w ostatnim czasie wielokrotnie opowiadał się za humanitarnym prowadzeniem działań w konflikcie izraelsko-palestyńskim, przestrzeganiem praw osób cywilnych i organizacji międzynarodowych czy charytatywnych. Wyrażano także aprobatę wobec propozycji przerwania ognia i zawieszenia broni. To się jednak nie stało. Zagraniczne agencje informują o nagraniach, które pojawiają się w mediach społecznościowych. Widać na nich ciała pięciu osób leżących w szpitalu w centrum strefy Gazy. Na filmie pokazano paszporty trzech z nich: brytyjski, australijski oraz polski. Rzeczniczka Rady Bezpieczeństwa Narodowego U S A w mocnych słowach podkreśliła, że pracownicy organizacji humanitarnych muszą być chronieni, ponieważ zapewniają potrzebną pomoc cywilom, osobom nie mającym wpływu na wojnę. Jesteśmy załamani i głęboko zaniepokojeni atakiem. Wzywamy Izrael, aby niezwłocznie zbadał tę sprawę, powiedziała.
Międzynarodowa organizacja World Central Kitchen, której pracownicy zostali zaatakowani, ma siedzibę właśnie w Stanach Zjednoczonych. Zrzesza ona wolontariuszy z całego świata. Zajmuje się dostarczaniem posiłków do regionów, w których żywność jest trudno dostępna. Co na to wszystko Izrael? Serwis Times of Israel zacytował oświadczenie sił zbrojnych tego kraju. Podano w nim, że przeprowadzone zostanie dogłębne śledztwo, aby poznać okoliczności tego zdarzenia. Odniesiono się tym samym do informacji o wolontariuszach zabitych w Gazie, w tym obcokrajowcach. Strona zapewniła, że zależy jej na wyjaśnieniu tej sprawy. Ambasador Izraela w Polsce zamieścił natomiast przeprosiny i złożył kondolencje rodzinom. Poprosił nawet o kontakt do bliskich Damiana Sobóla, ale jednocześnie opublikował serię oburzających wpisów umniejszających skalę tragedii i broniących interesy swojego kraju. Tych, którzy zarzucili izraelskiej armii celowość działania, nazwał antysemitami, podając, że Izrael pozostanie demokratycznym państwem żydowskim, które walczy o swoje prawo do istnienia, również dla dobra całego świata zachodniego. Dyplomata zgodził się również na wywiad w kanale Zero już po tragicznych wydarzeniach, ale rozmowa zadziałała na jego niekorzyść. Krzysztof Stanowski, szef projektu, w ostrych słowach ocenił rozmowę ambasadora, którą przeprowadził Robert Mazurek. Popis chamstwa, pychy, zwykłej bucowatości, coś absolutnie nie do zniesienia i nie do polubienia, napisał Stanowski w stosunku do przedstawiciela Izraela. Radosław Sikorski, szef Ministerstwa Spraw Zagranicznych w Polsce, złożył kondolencje rodzinie naszego rodaka.
Nasz dzielny rodak, pan Damian Soból z Przemyśla, niósł pomoc potrzebującym w Gazie, gdzie ma miejsce katastrofa humanitarna. Został zabity w ataku, za który odpowiedzialność przyjęła armia izraelska. Wydaliśmy już komunikat, rozmawiałem z ambasadorem Izraela, jest śledztwo przemyskiej prokuratury, ale to nie kończy sprawy. Za chwilę będę rozmawiał z ministrem spraw zagranicznych Izraela.
Potwierdził, że za atak odpowiedzialność przyjęła armia izraelska. We wtorek, drugiego kwietnia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku poinformował, że rozmawiał już z ambasadorem tego kraju, a tamtejszy minister spraw zagranicznych obiecał mu niezależne śledztwo i pełną współpracę z naszą prokuraturą. W programie trzecim Polskiego Radia Sikorski wyraził niepokój wobec tego, o czym pisze izraelska prasa. Chodzi o to, że atak na konwój humanitarny miał być świadomy. Wojsko sądziło, że może tam przebywać jeden terrorysta. Nie stanowił bezpośredniego zagrożenia dla dużej grupy osób, więc ja nie znam systemu etycznego, w którym ten atak miałby być uzasadniony i budzi to moje moralne oburzenie, stwierdził Sikorski. Dodał, że jeśli była gotowość poświęcenia życia siedmiu cywilów po to, żeby zabić jednego terrorystę, to Izrael powinien przeprosić i wypłacić odszkodowania.
Jeśli prawdą jest to, co pisze prasa izraelska, że świadomie zaatakowano konwój humanitarny, sądząc, że tam mógł być jeden terrorysta. Być może była gotowość do Poświęcenia życia siedmiu szlachetnych, Bogu ducha winnych cywili po to, żeby zabić jednego terrorystę, to ja nie znam systemu etycznego, w którym to jest uzasadnione. Budzi to moje moralne oburzenie i za to Izrael powinien przeprosić i wypłacić odszkodowanie.
Minister Tomasz Siemoniak, koordynator służb specjalnych, ocenił ponadto, że okoliczności sprawy bardzo źle świadczą o armii izraelskiej, choć należy jeszcze poczekać na wyniki śledztwa. Z kolei prezydent Andrzej Duda dodał, że jest myślami z najbliższymi ofiar. Ci odważni ludzie swoją służbą i poświęceniem dla bliźnich zmieniali świat na lepsze. Tragedia ta nigdy nie powinna się wydarzyć i musi zostać wyjaśniona, napisał w serwisie X, dawniej Twitter. Premier Donald Tusk także zwrócił się do władz Izraela, pisząc, że po ataku Hamasu zdecydowana większość Polaków okazała solidarność z Izraelem. Dzisiaj poddajecie tę solidarność naprawdę ciężkiej próbie. Tragiczny atak na wolontariuszy i wasza reakcja budzą zrozumiałą złość, podkreślił. Wielu innych polityków także krytycznie oceniło postawę Izraela, w tym między innymi Mateusz Morawiecki czy Szymon Hołownia. Śledztwo w sprawie zabójstwa Polaka wszczęła już prokuratura okręgowa w Przemyślu. Taką informację przekazano w środę trzeciego kwietnia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Tymczasem z całego świata płyną kondolencje dla rodzin zabitych w izraelskim ataku. Damian Soból z Polski pomagał nie tylko w strefie Gazy. Niesienie wsparcia dla potrzebujących to była jego pasja, życiowa misja i praca. Wcześniej uczestniczył w akcjach charytatywnych dla Ukrainy po wybuchu wojny. Angażował się też w pomoc po trzęsieniach ziemi w Turcji oraz Maroku. Henryk Łaskarzewski, pierwszy trener Damiana w klubie Czuwaj Przemyśl, w rozmowie z portalem W P Sportowe Fakty zdradził, że trzydziestosześciolatek wychowywał się w niepełnej rodzinie, a potrafił się podzielić wszystkim i zawsze pomagał. Zostawał po treningach, pytał, czy i w czym może pomóc. Tworzył pozytywną atmosferę w szatni, na boisku i poza nim. Gdzie jest nasza dyplomacja, która nie reaguje na to, co się dzieje w strefie Gazy? Czym się różnią ludzie ginący od pocisków i bomb rosyjskich od tych zrzucanych przez Izrael? Dlaczego świat nie reaguje na to barbarzyństwo? Pytał mężczyzna w mediach społecznościowych. Damian Soból stał się jedną z dziesiątek tysięcy ofiar, które straciły życie od początku wybuchu wojny izraelsko-palestyńskiej. Obie strony obwiniają się za to, co się dzieje. Zaczęło się tak naprawdę niemal sto lat temu, w tysiąc dziewięćset czterdziestym ósmym roku, bo ten niezwykle skomplikowany historycznie konflikt to nie tylko ostatnie wydarzenia. Sytuację w pewnych aspektach można by porównać do tego, co dzieje się obecnie w Ukrainie. siódmego października dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku Hamas oraz inne palestyńskie organizacje uznawane za terrorystyczne przerwały granice Izraela, napadły na osiedla, bazy oraz młodzież bawiącą się na festiwalu muzycznym. Wymordowano setki osób, a wiele z nich uprowadzono jako zakładników i zabrano do strefy Gazy.
Ale sam Izrael także spotkał się z ogromną krytyką. Jego odwet oraz działania, które prowadzi w stosunku do palestyńskiej społeczności, niektóre środowiska określają nawet mianem ludobójstwa. Republika Południowej Afryki złożyła oficjalną skargę do Międzynarodowego Trybunału Sprawiedliwości w Hadze, gdzie zarzuca Jerozolimie, że działania i zaniechania Izraela mają charakter ludobójczy, ponieważ są popełniane w zamiarze zniszczenia Palestyńczyków w Gazie jako części większego palestyńskiego narodu. Celem mieli stać się już nie tylko terroryści, lecz ludność cywilna. W odpowiedzi Izrael uznał zarzuty za bezpodstawne, mówiąc, że to Hamas jest winny dużej liczbie ofiar, bo używa cywilów jako ludzkich tarcz i kradnie pomoc humanitarną. W obronie kraju stanęły wówczas inne narody, w tym między innymi Stany Zjednoczone. Ich stosunek do Izraela z czasem się jednak zmienia, również po najnowszych wydarzeniach z kwietnia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Poważnych sankcji czy ostrych reakcji innych państw wobec tych działań, przynajmniej na razie, gdy nagrywaliśmy ten odcinek programu, mimo wszystko nie zastosowano. Według palestyńskiego Ministerstwa Zdrowia w strefie Gazy zginęło już kilkadziesiąt tysięcy mieszkańców i są to głównie cywile. Organizacja Narodów Zjednoczonych alarmowała, że niemal siedemdziesiąt procent wszystkich zabitych w strefie Gazy stanowią kobiety i dzieci, którzy umierają w wyniku bombardowań, a kolejni giną pod gruzami. Dla porównania, podczas ataku Hamasu na Izrael zabito ponad tysiąc dwieście osób. Reporter wojenny Wojciech Cegielski, który w przeszłości wielokrotnie relacjonował konflikty izraelsko-palestyńskie, w rozmowie z portalem Euractiv Polska jeszcze przed rozpoczęciem oficjalnej inwazji przewidywał, że będzie ona bardzo krwawa, a ofiary będą liczone w tysiącach. Niestety nie pomylił się. Ambasador Izraela przy O N Z bronił się niedawno, że cywile giną przez Hamas, który wykorzystuje ludność palestyńską. Rakiety miały być znajdowane w sypialniach dzieci, a skrzynie z karabinami w szkołach. Podczas gdy my uczymy nasze dzieci kochać i akceptować innych, dzieci w Gazie są uczone, że zagłada Żydów i Izraela jest ich celem. Tego się uczą w swoich szkołach. Nienawiści, stwierdził. Minister obrony Izraela mówił z kolei, że zarządził całkowite oblężenie strefy Gazy. Nie będzie prądu, żywności, paliwa. Wszystko jest zamknięte. Walczymy z ludzkimi zwierzętami i musimy działać adekwatnie. Powiedział, co spotkało się z mocną krytyką w mediach. Podobnie jak wypowiedź premiera Izraela, który zapowiadał zamianę strefy Gazy w odludną wyspę i zaatakowanie każdego kawałka tamtejszej ziemi. Zalecił, by cywile opuścili ostrzeliwane terytorium, lecz ci nie mają dokąd uciekać, ponieważ granice dla uchodźców pozostają zamknięte. Jednak czy Izrael faktycznie dopuszcza się ludobójstwa? W świetle prawa trzeba to najpierw oficjalnie stwierdzić na poziomie ponadkrajowym. Międzynarodowy Trybunał Sprawiedliwości na razie zastosował w tej sprawie środki tymczasowe. Zgodnie z decyzją Izrael musi powstrzymać się od działań zakazanych przez konwencję o ludobójstwie, przeciwdziałać i karać bezpośrednie oraz publiczne podżeganie do niego, Podjąć natychmiastowe i skuteczne środki, aby zapewnić pomoc humanitarną ludności cywilnej w strefie Gazy, zabezpieczyć dowody oraz przedłożyć Trybunałowi w ciągu miesiąca raport z wykonania tych środków. Decyzja Trybunału to ważny krok, który może pomóc ochronić palestyńskich cywili w strefie Gazy przed dalszym cierpieniem i krzywdą. W sieci wciąż trwają natomiast dyskusje na temat tego, kto w tym wszystkim jest dobry, a kto zły, kto reaguje adekwatnie, a kto przesadza, kto się broni, a kto jest agresorem. Zdania nadal są mocno podzielone, co widać przede wszystkim w social mediach. Wydaje się, że trudno o jednoznaczne rozróżnienie w obecnej sytuacji, ponieważ sprawa jest bardzo skomplikowana, a eksperci rozdarci. O działaniach, które są podejmowane w wojnie izraelsko-palestyńskiej jeszcze z pewnością nieraz usłyszymy.
Pokój zbrodni.
Dziękuję, że jesteś z nami, bo tworzymy ten program właśnie dla Ciebie. Zostaw po sobie komentarz lub polubienie, a żeby nie przegapić żadnego odcinka Pokoju Zbrodni, zasubskrybuj ten kanał. Twoje wsparcie ma dla nas ogromne znaczenie.